To trudne. Pospiesz się, nie mam całego dnia. Dobrze, nie musisz krzyczeć. Mogłam wybrać kółko, kiedy miałam okazję. A ty co, żółw? No dobra, nie mam wyboru. O nie, złamałam. Przegrałaś, wstawaj! Co teraz? Żartuję. Niespodzianka! Enid? Orety, to jest naprawdę dobre.
To mój mundur! Oddawaj!
Pospiesz się. Proszę bardzo.
A teraz jako kara...
Nie! Czekaj!
Witamy w Squid Game!
Uuu! Och, nieźle. Żartujesz? Hej, patrz! Światło czerwone, światło zielone. Gotowi? Na miejsca. Start. Naprawdę? Grasz w to? Chodź, idziemy. Wednesday, czekaj! Koniec rundy. Skanowanie pola. Wykryto ruchy.
Uuu, farcik!
To był hardcore. Orety. Runda druga. Start. Chodźmy. Idę za tobą. Musi być lepszy sposób, żeby to zrobić. Wykorzystam moje wilcze zmysły. To znacznie ułatwi sprawę. Pozwól, że ci pomogę. Moje laczki. Teraz możemy chodzić po cichu. Koniec rundy. Orety, pomocy! Wykryto ruchy. O nie! Wypadasz z gry. A! Pomszczę cię, Wednesday! Au! Och, serio? A! Hej, żyjemy! Niestety. O co chodzi z tymi kwadratami? Nie jestem pewna, ale mam pomysł. Rączko?
O, jak przyjemnie. He?
Hej, człowieku, myślisz, że jesteś taki twardy?
O, nie rozśmieszaj mnie! <laughs> Wybierz kogoś swojego rozmiaru. Chodź tutaj.
Coś ci nie idzie, brachu. Pozwól, że cię czegoś nauczę.
Hej, to łaskocze. Puść mnie, rączko.
<laughs> Niech będzie. Ale Wednesday się z tobą rozprawi.
Co to za gość? To nasz tester. Eksponat A.
U. Hurra, jestem bezpieczny.
Nie tak szybko. Startuj. Życz mi szczęścia. Wybiorę... Nie. Naprawdę nie powinnam, ale nie mam wyboru. No to lecimy. Pospiesz się. Bezpieczne. Bardzo się cieszę, że nie straciłam mojego swetra. No dalej, nie mamy całego dnia. Dobrze, dobrze.
W porządku, idę jak burza. Skończyły mi się rzeczy do rzucania. Wygląda na to, że będę musiała skoczyć. Eee! Papatki. Pozostaje mi jedynie przejść przez most. To było proste. Ha? O nie. Wow! Ej, niech ktoś włączy ogrzewanie! Co jest? Ach, to nie w moim stylu. Wiem, że to zrobiłeś. Ha? Co się tutaj dzieje?
Co to ma być?
E, też nie mam pojęcia.
Chcę zobaczyć więcej ruchów.
Wróciłam. I co teraz?
Tak, wygrałem! Muzyka nie przestała grać. To oszukiwanie!
<gasps>
Wy dwie, grajcie!
A musimy?
Ten, kto usiądzie na krześle, wygrywa. Hej, wynoś się stąd. Muszę się powtarzać?
Chodźmy.
A co to za foszki? Tańczcie! Mam tu dla was najnowsze nuty.
On jest przerażający.
O, mam idealną piosenkę. To was rozrusza. Tak!
To mi się podoba. Fajna muzyka. Ta chyba jest fajnie.
No dobra, a teraz stop.
Wbijam. Wygrałam. Ach, kicha. Au! Wołają cię znajomi. Au! Muszę im pomóc. Ach, słodkie uczucie zwycięstwa.
Oszukiwałaś. Mam coś dla takich jak ty. A masz! Auć, chyba coś nie wypaliło.
Brawo, ty głupolu. Och, niech to się skończy. Uff, zniknęło. Wednesday, pomocy! Nie mogę tego otworzyć. Ha, chcę stąd iść. Nie ty jedna. Och, obserwujecie nas, co? Cóż, już nie.
Pok, pok! Halo, Centrala Squid Game? He? Co się stało? Te przeklęte dzieciaki. Co wy kombinujecie?
Przepraszam, ja... Chyba się w panu zakochałam.
Dlaczego nie powiedziałaś wcześniej? Ja też cię kocham.
Daj buziaka.
Mm.
Jeszcze.
Mm.
Dzięki. Aaaa. Bingo. Wszystko z nim okej? Kogo to obchodzi? Jesteśmy wolne. <laughs> Mam wyrzuty sumienia. <laughs> Przebolejesz to. Ale Wednesday! Kochanie! <laughs> Chodźmy.
O, no dalej. Zwycięstwo jest na wyciągnięcie ręki. Nie wiecie, że to ja jestem mistrzem gry? Mm.
Och, wiemy.
Co jest?
Zagrajmy w grę.
Nie, nie mogę tego zrobić.
Co, za trudne? Może chociaż spróbuj.
Ale ja nie mogę.
Masz dziesięć sekund.
dziesięć sekund, muszę się pospieszyć. O, dlaczego to ciastko jest takie twarde? Nie! Pozwólcie mi spróbować jeszcze raz. Proszę, zadowolone? Pierwsza runda nie powiodła się. Pójdziesz z nami. Ale ja jestem mistrzem gry. I poległeś. Nie, nie, poczekajcie.
Czy to wystarczy?
To jakiś żart? Wróć z kasą.
Serio? Skończyłaś już? Nieważne. Spójrz, znalezione, nie kradzione. O, nie! Lecę! Och, to nie było miłe. Znalazłam złoty bilet. Hej!
Dobra, dopatrzyłem się. Niech rozpocznie się gra. Teraz!
Ha? O nie! Co to ma być? Wow!
Tutaj, panie.
Ile przycisków? Co? Deszcz pieniędzy! Jestem bogata! Dobra robota. O, o. Co się stało? Hej, kasa, super! Następny? Nie, wszystko, tylko nie pająki. Aaa, tak obrzydliwe! Nie bądź wredna dla moich przyjaciół. Mam nacisnąć kolejny? Hmm, no nie wiem. No dobra. Ten. Fuj! No cóż, to jest nieprzyjemne. Dopiero co ułożyłam sobie włosy. Nie fajnie. Boję się. Raz się żyje. Czekaj. Nie. Ja go chcę. Co to ma być?
<laughs>
Pióra nie są śmieszne. Spokojnie, Wednesday. Przestrzeń osobista. Chciałam pomóc. Hej. Halo? Nic się nie dzieje. Chwila, znalazłam złoto. O rany! Ale się głupio zaciesza.
Komuś właśnie dopisało szczęście.
Och, o, o, bubble tea. Spójrz. Co?
Przydadzą wam się. Masz, łap!
Czy to było naprawdę konieczne?
Potrzebujesz pomocy? Robi się.
Hej!
Nieźle. Dziwne poczucie humoru.
Zapłacisz mi za to! Proszę, od razu lepiej.
Gdzie mój napój? Nie ma to jak zabawa w dźganie. Bingo! Co dostałam? Hmm, niezłe. Mm, chociaż... Czy tu robi się gorąco? Hej, to bolało! Co?
Spokojnie, pomogę.
Uff! Moja kolej? Ja widzę! Czas na herbatkę! Do dna! Pyszne! Mm, to mój język? Pomocy! Aaa! Nie przesadzasz trochę? Następny?
Co dostałam? Różowe? Obrzydliwe. To oznacza, że mi zostało to? Mmm, odrażające. Co jest? Ale farciara? Miejmy to już za sobą. Fuj! Chwila, to jest całkiem dobre. Ojej, wraca! Tego się nie spodziewałam. Patrz na to. Kolejne złoto.
Fajna zabawa, prawda? Następne zadanie. Hej, gdzie są wszyscy? Spokojnie. Na dole. Na dole? Skoro tak mówisz, tu jesteś.
Mój kochany.
Uwielbiam zjazdy rodzinne. A masz!
Co? O, o, widzicie to? Na co się gapisz? Czekaj, to jeszcze nie koniec. Jest tego więcej. Co się dzieje? Produkujesz gałki oczne?
Nie ma to jak rozmowa w cztery oczy. Twoja kolej.
Ha? Nie, nie! Proszę! Wow! To guma do żucia! Moja ulubiona! Jesteś taka nudna.
Nie skończyłem. Spójrzcie.
Ha? Szybko, szybko! Och, dam radę. Yy, gotowe? Moja szczęka już się zmęczyła. Dzieje się coś. Poczułam się nagle lżejsza. Może ktoś mi pomoże? Naprawdę? Dobrze. I co teraz? Chwila! Przecież mam pazury! I o to chodzi! Przychodzę do lądowania. Nadchodzę! O! Wednesday, wszystko w porządku? Nie jest dobrze. Otrząśnij się, no już! O, Enid, miało nie być dotykania. Przepraszam. Hej, widzisz to? Kolejny fragment złota. Należy do ciebie. Jak żeby inaczej? Ha? O nie, zostawcie mnie w spokoju! Złaźcie ze mnie! To było okropne.
Nie tak okropne jak to. Wypuścić kulki. Patrzcie, jak lecą.
Ha? Wow! Dużo ich jest! I tyle kolorów! O rany!
Opanuj się.
Nie mogę już dłużej czekać! Są moje! Dość! Hej! Jaki masz problem? Użyj mózgu. Pieniądze! Teraz rozumiem. Dawać kasiorę! Zobaczymy. Aaa! Dlaczego? Dostałam zawału. Chodź tutaj.
Tak, pani.
O rety! To było wredne. Dotknęłaś mnie? Co ja mówiłam o przestrzeni osobistej? Czekaj! O, serio? Wednesday! Zasłużyłaś na to. A ja zasługuję na to. Więcej złota i co za to dostanę?
Ej, nie po oczach.
Rozgniewałaś go?
Ups, w tę stronę.
Aaa! Och, ło, kręci mi się w głowie. Co to ma być?
Zaczynamy odliczanie.
Dobrze, jeśli muszę.
Patrzcie, jak walczą. A teraz?
Hej! Moje ręce! Puszczaj! No weź! Ty pierwsza. Muszę się z tego wydostać. Au! Udało się! Do dzieła! Że co? Co ty robisz? Ona oszukuje.
Oszukuję?
Uch, hej, wyciągnijcie mnie stąd! Od razu lepiej. Głupie małe rączki. To są jakieś kpiny. Nie ma dramatu. O, widzę ten blask. I należy do mnie. Znowu zdobyłam złoto.
Widzę. Hono tu.
Dobrze?
Puzzle już prawie ukończone. Brakuje ostatniego elementu. I co teraz? Spadać mi stąd!
Ha? Czekaj, gdzie my jesteśmy?
Ostatni kawałek. Bez obaw.
Okej, niech będzie.
O jeny.
No dalej. Mogę? Jak słodko! W ten sposób. Wow, ładnie.
Psia kość. Wednesday, Enid.
Co? Znalazłeś to!
A to oznacza tylko jedno. Misja wykonana. Żegnam. Do następnego.
Oj, co za przygoda? Uff.
Nie mam przy sobie kasy.
No to spadaj. Tak, to ja, główny aktor. Witamy.
To moja szansa. Cichutko.
Dotknął mnie. Do zobaczenia.
Pofarciło mi się. Puste? Szkoda.
Siedzisz na moim miejscu, wynocha.
Sam się wynoś.
Ochrona. Zajmę się tym. Chodź ze mną.
Wow! Auć! Co? Oferta pracy? Dobra, zatrudnij się. Huh?
Proszę, dzisiejsza gazeta.
Oferta pracy? Zobaczmy. Stylistka paznokci. Coś dla mnie.
Siemka!
Siadaj.
Chcę manikir.
Ugh, zbyt kolorowe.
Ups.
Co? Co ci jest? Huh? O rany, wilkołak? Pilniczek to za mało. Potrzebuję czegoś większego.
E, fajnie, łaskocze, ale nie działa.
Nic z tego. Spróbujmy siekierą.
Jasne, wyżyj się.
Mega nożyce?
Tylko uważaj na sierść.
Dobra, a co do koloru? Oczywiście wybieramy czarny. Precz z różowym.
No i gotowe.
Wygląda świetnie.
A zapłata?
Zasłużyłaś na coś ekstra.
Dzięki, a teraz goń się.
O, chyba ich znam. Mogę się dołączyć? Jupi!
Kiepski ten napiwek. Muszę poszukać nowej pracy. Zobaczmy.
Ups.
Uważaj.
Sorki.
Czeka mnie kariera fryzjera. Wow! Pilnie potrzebujesz strzyżenia.
Oto tu jestem.
Do dzieła.
Hej, za mocno.
Nie marudź.
Auć. Chcę inną fryzurę.
Co za histeryk. Chcesz coś innego? Jak sobie życzysz.
Pospiesz się. Coś ty zrobiła. Nie podoba mi się.
Nie musisz wrzeszczeć. Chyba coś przeoczyłam. Gotowe.
Nie!
Dość tego. Zrobię ci niezapomnianą fryzurę.
Co ona kombinuje? Nie.
Jeszcze tylko ostatnie szlify.
Nareszcie.
Gotowe.
To rozumiem, masz. Wielkie dzięki. Do widzenia.
Och, jeden klient, a taka męczarnia. Jestem wykończona. Ale jeszcze nie mogę odpocząć.
Jak idzie szukanie pracy?
Tak sobie.
Może masażyk? Czas wstawać. Hej!
E, co, gdzie, jak?
Kawa postawi cię na nogi.
I znów do roboty. Na czym skończyłam? A, a.
Ładny plecaczek.
Łapać złodzieja! Tak, tak. Zaraz go dorwę.
W twoich snach. Trenowałem w Japonii. Dawaj!
Nie rozśmieszaj mnie. Ha! Ups, za wolno.
Tylko na to cię stać?
Wow!
Rączka do usług.
Co to? A, a!
Hmm, niezły miecz. I więcej się tu nie pokazuj, jasne? Oto twoje rzeczy. To za kłopot. Dziękuję. Jeden dolar? Więcej zapłaciłam za bilet. Dobra, muszę się sprężyć. Wróżka zębuszka? O nie, brzmi obrzydliwie. Co u licha? He? Co to za gnom?
Przyszłaś po mojego zęba?
Najwyraźniej. Fuj, hmm. Teraz już ci nie wypadną. Uśmiechnij się. Szeroko. Podoba się?
Nie! Ugh.
Najpierw zapłać za usługę.
Serio? Mam tylko tyle.
Właśnie tyle się należy. No to do roboty. Bum, bum, shazam.
Skończyłaś już?
Chyba tak. Pokaż ząbki.
Zadziałało!
Papa. Uff. Będzie na nowy telefon. Co? Ktoś mnie okradł? Właśnie wróciłam.
A ja właśnie wychodzę, Darka.
Chwileczkę. Nie było mnie cały dzień. Rączka pilnował skarbonki. Więc kto mógł? To dziwne, że dał mi masaż. Nie ma innej opcji. Ta mała paskuda okradł mnie.
A, to jest życie.
Za dobrze się bawią. Irytuje mnie to.
Zaczęło padać. To śmieci!
Tak już lepiej. A może karaluchy? To będzie... Wow! Pomalować ci paznokcie? Gdzie poszłaś?
A co jest grane?
Mogło być gorzej. Huh? A wy co, śpicie przy pracy? Co się? Ach, ta Wednesday. O nie. Ups. Co tu się stało? Kompletny bałagan. Nic mi nie jest. To gdzie jesteśmy? Ojej! Ło! Czerwone, zielone. Chyba musimy zagrać. Niech będzie. Chodź, Wednesday. Koniec rundy. Stój! Nie wykryto ruchów. Uff. Mam tego dość.
Potrzebujesz pomocy? Tak jest.
Wiesz, co robić. Koniec rundy. Skanuję.
Wow, chodzisz na takich obcasach? Troszkę je skrócę, okej?
Dobra robota. Nie! Wykryto ruchy. Daj mi drugą szansę.
Zostałam tylko ja. Taniec zwycięstwa. Wykryto ruchy. To nie był koniec? Runda nieudana. Wow!
Trzymajcie.
E, po co? To się robi coraz dziwniejsze.
Następna gra to przeciąganie liny.
Ach, rozumiem.
Trzy, dwa, jeden. Start!
Nie masz szans. Jestem silniejsza. Puszczaj! Sama puszczaj! Poddaj się! Mam tego dosyć. Rączka?
Do usług. Ciągniemy.
Ken potrzebuje pomocy.
Cześć, Barbie. Z przyjemnością.
Ciągnij! Ken pakuje na siłowni, czy co?
Barbie, to dla ciebie.
Wow! Uch.
Masz takie piękne oczy.
Jakiś ty miły. Hej, to mój chłopak.
Ups.
Wolisz ją ode mnie? <laughs> Nie dramatyzuj. Ty jesteś wiedźmą.
Czas na trzecią grę.
Ken jest mój. Tak sobie powtarzaj.
Przestańcie. Macie przed sobą zadanie.
Co tym razem?
Po prostu przejść na drugą stronę.
Okej, to proste. Kto pierwszy? Ty. Nie! Ty. Nie ma mowy. Papier, kamień, nożyce. Ha, wygrałam. Zaczynaj. Rączka?
Mam iść na zwiat. Pętliczek, pętliczek. Aaaa!
O nie! Był bardzo dzielny. Twoja kolej. E, Okej. Potrzebuję wsparcia. Cześć, Ken.
Cześć, Barbie.
Pomożesz mi?
Jasne. To banalne. Który dalej? Obojętne. Rządzę! Woo!
Tylko nie Ken. Zapalimy świeczkę. Twoja kolej. Przygotuj się na przegraną. Uff. Wow! Zostałam tylko ja. Powolutku. Krok za krokiem, lewo czy prawo. Aha. Prawie u celu. A! Gdzie jesteśmy? Patrz. Krzesła? Ha. Kto tam?
Następna gra. Wywijajcie, podrygujcie i pląsajcie. Taniec!
Serio? Na to wygląda. Ta runda należy do mnie. Nie bądź taka pewna.
Yeah! Hm? Już się zmęczyły? Hej, wstawajcie!
Co?
Macie tańczyć wokół krzeseł. Co za ciołki. Dobra, dajemy czadu. Pokażcie, na co was stać.
Nie masz szans, Barbie. Jeszcze zobaczymy. Jestem bardzo gibka.
Dobra, stać. Siadajcie. Ojej.
Odpadasz, frajerze. Uff.
Druga runda. Tańczcie. Jeszcze czego?
Kiedy to się skończy? Hej, D J, zmień piosenkę.
Żartujecie, stop.
Z drogi. Wygrałam, haha. Ach, słodka wolność. Tęsknię za światem. Co? Och, dobra. Uwolnij nas.
Uwolnić cię? E, tak, moja pani. Mam tu idealne narzędzie. Nie to?
Uważaj!
Gdzieś tu było.
Żelazko?
Nie.
Przestań rzucać! Za jakie grzechy?
Wreszcie. Dla ciebie.
Pluszowy miś zaraz zwymiotuję. Wszystko to na próżno? Ja się tym zajmę. Hej, przystojniaku, może zabierzesz mnie na miasto, co? Dostaniesz nagrodę? Mua, mua, mua.
Nie powinienem, ale nie mogę ci się oprzeć.
Grzeczny chłopiec. I po co komu hipnoza? Oj tam.
Mam dla ciebie prezent.
Co u licha? Po co mi to? Uch, spadaj. Och, kwiaty. Myślałam, że je lubisz. Za dużo ich dostaję? Ale masz problem. Chwileczkę. Zostawił nam klucz. Och, kolejny prezent. Zaraz co? Nie! Czas na małą przekąskę. O nie, złamało się. Pójdziesz z nami? Zagrajmy w grę. Nie, ja tu rządzę.